Hej! W opisie znajduje się link do strony G dwa A, na której można kupować przeróżne klucze do gier. A z kodem rabatowym Pulchny macie trzy procent zniżki, więc polecam link w opisie i kod rabatowy. No. Halo? Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Warcraft trzy Reforged. Kontynuujemy w końcu kampanię Nocnych Elfów, a przed nami rozdział trzeci. Przebudzenie Burzogniewnego. Następnego dnia na skraju Świętego Gaju Luny.
Skoro Cenarius nie żyje, to na nas spada zadanie wybudzenia druidów. Musimy odzyskać jego róg ukryty na Księżycowej Wyspie. Tylko on może wyrwać druidów ze snu.
Ale kapłanko, orkowie założyli na wyspie swój posterunek. Nie zdołamy odzyskać rogu Cenariusa bez walki.
Kapłanko Tyrande, dzięki niech będą Elunie, że cię odnalazłyśmy. Nieumarli zbliżają się do pobliskich kurhanów. Jamy wewnątrz zdają się być puste, ale...
Śpi w nich co najmniej jeden druid, siostro. Najpotężniejszy i najmądrzejszy z nich. Malfurion Burzogniewny. Musi się dowiedzieć o powrocie Legionu.
W takim razie lepiej się pośpieszmy. Jeśli nieumarli zajmą kurhan, nim Malfurion się przebudzi.
Nie zwlekajmy więc, siostry. Nasza nadzieja leży w przebudzeniu Malfuriona.
No dobra. Mamy więc nowe zadanie główne. Malfurion Burzogniewny. Dostań się na Księżycową Wyspę za bazą orków. Zabij pierwotnych strażników. Doprowadź Tyrandę do rogu Cenariusa. Śpiący Malfurion Burzogniewny musi przeżyć. Nie ukrywam, jest to dość trudna misja. Głównie dlatego, że ma się ten limit czasowy, który gdzieś tam w tle nam przebłyskuje. Jeżeli jednak chcemy tę misję przejść bez żadnego problemu, po pierwsze musimy zapomnieć, że istnieje taka jednostka jak Driada.
Czy ktoś zagraża Dzikiej Puszczy?
Zostaliśmy zaatakowani?
Może i otrzymujemy je w tej misji po raz pierwszy, ale to nie znaczy, że są one jakoś bardzo użyteczne.
Oczywiście. Natura wzywa.
No może przy przebijaniu się przez tamtych strażników tego rogu Cenariusa, owszem, bo mają odporność na magię, a tamci strażnicy biją magicznie, ale najpierw musimy przebić się przez bazę
Przyjemnością.
Bogini wzywa.
orków. A tak się składa, że orkowie są dość dobrzy w zabijaniu właśnie tego typu stworzeń.
Oświeć mą drogę, bogini. Zajmuję pozycję.
Zanim jednak do bazy orków, to najpierw kilka ogników, które będą nam tutaj wydobywały moc, energię życiową z drzew. Dosłownie wydobywały, no bo nie wiem, czy widzicie, ale one tak się przytulają, kręcą wokół drzew w postaci takich światełek.
Twój budynek jest gotowy.
I nawet pomimo tego, że niby jest to już finalna wersja Reforged'a, to wciąż nie mogę przyzwyczaić się do wyglądu tego ognika. Przecież ta głowa wygląda jak normalna odcięta głowa nocnego elfa. No ale stało się. Reforged ma swoje problemy. Każdy to wie, każdy o tym słyszał. Nie ma sensu dalej nad tym dłubać, nie ma sensu dalej nad tym płakać. Nie zmienimy tego, czym ten Reforged jest, czym ten Reforged się stał, ani tym, czym mógł być.
Co cię trapi?
A mógł być czymś naprawdę pięknym, naprawdę wspaniałym. A skoro mowa o wspaniałości, postawmy kolejnego pradrzewca wojny. Ponieważ co dwa pradrzewce to nie jeden, a także, skoro już wspomniałem, że co dwa to nie jeden, to fajnie byłoby także zostawić drugie drzewo życia tutaj przy tej kopalni. No bo wiecie, fajnie byłoby wydobywać na dwóch kopalniach. W szczególności, że to oznaczałoby większe pokłady gotówki, które spalałbym regularnie na armię. A jeżeli będę miał dużą armię, to bez problemu będę mógł się przebić przez bazę orków. Największym problemem tej bazy orków, o ile mnie pamięć nie myli, będzie to, że trudno jest ją, że tak powiem, dokończyć. I tam non-stop peony odbudowują to, co my niszczymy. Dlatego też trzeba będzie fokusować się na tych pojedynczych peonach, jeżeli chcemy tę misję w jakiś zadowalający sposób ukończyć. Dobra, stawiam więc drzewo życia. A jakże? Moją armię ustawiam tu, no bo orkowie będą mnie atakowali regularnie, dlatego też chcę tutaj powstrzymać ich, nim stanie się coś złego, nim mi
Niech tak będzie.
Twój budynek jest gotowy.
zniszczą to powstające drzewo życia. Mam też już dwa pradrzewce wojny, ale zanim zacznę cokolwiek nimi rekrutować, to zrobię jeszcze z jednego ognika, a potem upgrade do drzewa wieków, żeby mieć dostęp do specjalnych upgrade'ów, między innymi upgrade'u do ulepszonych łuków dla moich łuczniczek oraz upgrade'u dla worpalnych ostrzy. Upgrade ten sprawi, że te wyrzutnie będą mogły odbijać swoje pociski od kolejnych celów i na tym nam zależy. Malfurion Burzogniewny. Wspominałem o nim już przy okazji poprzednich odcinków. Był to jeden z pierwszych druidów nocnych elfów, chociaż tutaj nie mamy co do tego pewności. Kiedyś myśleliśmy, że tak jest. Rzeczywiście Malfurion był pierwszym spośród druidów nocnych elfów i sam Blizzard też niekiedy tak go właśnie przedstawia. Ale w samej grze World of Warcraft, kiedy mamy jakiekolwiek retrospekcje z czasów wojny starożytnych, to widzimy tam także innych druidów, takich, którzy nie uczyli się u Cenariusa, ale u jakichś innych półbogów, jak na przykład właśnie niedźwiedzich półbogów Ursoka i Ursola.
Jestem gotowa.
Widzimy także i druidów, którzy uczyli się u Awiany i tak dalej, i tak dalej. Więc jak to jest z tym, że Malfurion był pierwszym druidem nocnych elfów, do końca nie wiadomo. Możliwe, że był pierwszym, który potrafił wejść do szmaragdowego snu, gdyż to był nie lada wyczyn. Szmaragdowy sen, jak wspominałem przy okazji innych odcinków, jest to specjalny wymiar, wymiar, który przedstawia to, jak Azeroth wyglądało, gdyby nie ingerencja istot myślących.
Jestem gotowa.
Ponadto w momencie, gdy ktoś na Azeroth idzie spać, to jego myśli, jego duch udaje się właśnie tam, do szmaragdowego snu, który tak jakby gromadzi te sny w sobie.
Twój budynek jest gotowy.
A jeżeli ktoś przejmie kontrolę nad tymi snami, no to może taką osobę, która śpi, po prostu nawet i zabić, spaczyć, no wyrządzić jej krzywdę. Dlatego tak istotne jest, by ktoś pilnował wiecznie tego szmaragdowego snu. No i kimś takim były zielone smoki.
Oświeć mą drogę, bogini.
Kiedy smocze aspekty, o których także opowiadałem przy okazji poprzednich odcinków, powstały, to smoczyca Ysera, czyli zielona smoczyca, dostała zadanie pilnowania właśnie tego wymiaru snu. A propos jeszcze tego wymiaru snu, nie wiadomo dokładnie, jak ten szmaragdowy sen powstał. Jedni twierdzą, że ukształtowany został w całości przez Freję, czyli Titan Keeperkę, którą spotykamy w Ulduarze, ale mi się wydaje, że to jest jednak zbyt duży wymiar i wymagałoby to zbyt dużej potęgi, by rzeczywiście Freya mogła zrobić coś takiego samodzielnie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Dlatego też bardziej kieruję się ku drugiej teorii, która mówi, jakoby ten szmaragdowy sen powstał z, ze snów uśpionego tytana Azeroth.
Twój budynek jest gotowy. Proszę poświęć
Bo pamiętajmy, że nasza planeta Azeroth jest właśnie uśpionym tytanem, który śni, ma sny, no i właśnie z tych snów możliwe, że powstał szmaragdowy sen.
Niech się stanie wola bogini. Naturalnie.
Wtedy Shadowlands powstałyby z jego koszmarów, ale to się nie pokrywa, no bo Shadowlands są dla wszystkich istot ze całego wszechświata, a nie tylko istot z samego Azeroth. Można jednak założyć, że wewnątrz Shadowlandsów jest jakiś jeden wymiar. Może to być ten Ardenweald, czyli wymiar, do którego po śmierci trafiają półbogowie, by się zregenerować i powrócić na Azeroth. Że właśnie ten wymiar jest właśnie wytworem Tytana Azeroth i powstał z jego koszmarów, ale na tę odpowiedź, czy rzeczywiście tak jest, będziemy musieli poczekać do dodatku Shadowlands. Na razie jednak ja muszę tutaj sobie zrobić nowy upgrade. Upgrade tych warpalnych ostrzy, a także nie byłoby głupie no tutaj na przykład zrekrutować te ogniki, no bo zbudowałem już drzewo życia, więc ogniki też byłyby mile widziane.
Badania zakończone.
W szczególności, że moje potrzeby drzewienne, chyba tak można to powiedzieć, potrzeby drzewienne, drewnowe, no po prostu moja ilość drewna jest już wystarczająco duża, by rekrutować ogromną armię bez żadnego ale.
Stwórz więcej księżycowych. Oświeć mą drogę, bogini.
Nie mogę jednak tego samego powiedzieć o ilości żywności, którą posiadam, dlatego też muszę dostawić kilka kolejnych księżycowych studni.
Za mało złota.
Jedna mi nie wystarczy, potrzebuję przynajmniej jeszcze czterech, a najlepiej było, gdybym te księżycowe studnie stawiał gdzieś tutaj na skraju, bo wtedy będę mógł tutaj wracać i szybko się regenerować moją tyrandę oraz pozostałymi jednostkami.
Za mało złota. Przysięgłam dopełnić zemsty.
Moja armia składać się będzie z łowczyń oraz łuczniczek.
Czekam.
Łuczniczki będą taką grupą, która zadaje obrażenia, natomiast łowczynie będą grupą, która tankuje, ale oczywiście także i zadaje obrażenia.
Czuwam. Naturalnie.
Będę też potrzebował mnóstwa tych wyrzutni glewi, gdyż chcę zniszczyć całą bazę orków, nim udam się na dalsze podboje. Jeżeli orkowie będą istnieć, kiedy ja będę walczył z tymi strażnikami rogu Cenariusa, to będę miał non-stop problemy albo w mojej bazie, albo na moich plecach.
Badania zakończone.
Nie będę miał jak dosłać nowych sił na północ, by tych strażników powstrzymać.
Twój budynek jest gotowy.
A pamiętajmy, że są oni dość potężni i podejrzewam, że niejednokrotnie mi armię zniszczą. Ale też lepiej mieć tutaj drogę oczyszczoną. Może nie ze wszystkich budowli, ale tych najważniejszych, które rekrutują jakiekolwiek jednostki albo które odbudowują inne konstrukcje. Znaczy nie ma takich budynków, ale są peony, które rekrutują się w tej konstrukcji, w tej fortecy, więc nią też trzeba będzie się zająć. A skoro mowa już o niszczeniu,
Kapłanko, nieumarli zbliżają się do kurhanu. Szando Burzogniewny będzie bezbronny.
nie będzie bezbronny, droga Driado, ponieważ ja tutaj już pracuję nad wielkim planem pod tytułem Upgrade. Właśnie. Upgrade'y też mogą się przydać, a w szczególności upgrade'y, no nie pod Driadę, tylko upgrade'y pod nasze kochane łowczynie i łuczniczki. Szkoda, że nie mam w tej misji żadnych druidów, no ale tych dopiero przebudzam. Jak już mówiłem, szmaragdowy sen potrzebuje ochrony. Zielone smoki się tym zajmowały, ale z czasem do tej pracy zostali także zaciągnięci właśnie druidzi nocnych elfów.
Twój budynek jest gotowy.
Malfurion na początku nie miał takiego zadania. On nauczył się wchodzić do szmaragdowego snu sam z siebie. Ale po wojnie starożytnych smocze aspekty nagrodziły rasę nocnych elfów za ich starania w tej wojnie swoim błogosławieństwem góry Hyjal. Na górze Hyjal zasadzono nasionko z drzewa świata Ghanir, czyli tego drzewa, o którym kiedyś opowiadałem, gdzie mieszkała Awiana, drzewa, gdzie po śmierci udawały się wszystkie istoty latające.
Badania zakończone. Twój budynek jest gotowy.
No i to nasionko z tego drzewa zasadzono na górze Hyjal i tak wyrosło Nordrassil, które w czasach Warcrafta trzy jest no, dość istotne lorowo i nawet widać je było podczas ekranu wczytywania.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Co ci trapi?
Takie wielkie drzewo wyrastające z ogromnej, największej tutaj na Kalimdorze góry.
Kroczę waszym kierunku. Oczekiwania skończone.
Widzę też, że i orkowie teraz wystosowali w moim kierunku największy sprzeciw, jaki do tej pory wystosowali i próbują mi tutaj niszczyć moje siły.
Ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Na szczęście są tak głupi, że najpierw zarzucają mi moją tarczę błyskawic, zarzucają tarczę, by potem ją
Zajmuję pozycję. Niech się stanie wola
Czy ktoś
oczyścić ze mnie.
Czuwam.
Co jest głupie, no ale cóż, orkowie.
zagraża dzikiej puszczy?
Nie oceniam.
Nie ulęknę się.
Nie oceniam, sam popełniam różne błędy, a te boty, jak widać, popełniałem ich całkiem sporo. Zróbmy jeszcze tutaj jest dwie wyrzutnie glewi.
Badania zakończone.
A także byłoby fajnie zobaczyć tutaj jeszcze więcej łowczyń, no bo już nie potrzebuję na szczęście, na szczęście księżycowych studni. Ruszę też powoli moją armię na północ, żeby tutaj przygotować się do wielkiego oblężenia bazy orków, no i by rozwalić tych jeźdźców, którzy tutaj stacjonują przy ognisku i skrzynce.
Natychmiast. Niech się stanie.
Uderzajcie szybko! Spętajcie je, zanim się przegrupują!
Spokojnie, spokojnie. Zaraz też
Przyjemnością.
Tylko szybko.
podzielę moją armię na dwie grupy, na grupę tankującą oraz grupę uderzeniową. Grupa tankująca, tak jak już mówiłem, łowczynie.
Kroczę pośród cieni.
Łowczynie oraz Tyrandę.
Ashartoraman.
To jest grupa tankująca.
Niech tak będzie.
Ona tutaj sobie już podejdzie. Pozostali natomiast to grupa zadająca obrażenia.
Natura wzywa.
To zwana grupa trzymająca władzę.
W imię lasu.
No i cudownie, cudownie. Do tego jeszcze glewie i będziemy naprawdę już w super sytuacji. Nawet powiedziałbym, niech będzie tych glewi sześć. Sześć wyrzutni glewi to już pewne zwycięstwo. Pewne zwycięstwo, to już nie będą mogli nas powstrzymać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zrobię też tutaj ten upgrade do Ultrawizji, bo stać mnie i tak nie mam co robić z tymi pieniędzmi i raczej nie będę miał już okazji, by cokolwiek z nimi zrobić. I wydaje mi się, że jak te glewie dojadą, to już będziemy mogli rozpocząć atak na bazę orków.
Zostaliśmy zaatakowani?
No i będziemy mogli także sobie tutaj zaaktywować dodatkowe łuczniczki. Punkt zborny oczywiście na Tyrandę, bo chcemy, żeby ona tutaj była takim naczelnym punktem, do którego udają się wszystkie nasze armie.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
No i rozpoczynamy wielkie oblężenie. W tej skrzyni tutaj nic nie ma, ale sprawdzę dla pewności.
Bogini
Tak jak mówiłem, nic tu nie ma.
Natychmiast.
Rozwalamy przede wszystkim tę wieżyczkę, potem tego baroła, żeby tam przypadkiem peony nie wbiegały, które będą nas strzelać. Te baroły są często niedoceniane, a są potężne, są potężne. Tego samego nie można powiedzieć o peonie, który próbował to naprawiać.
Badania zakończone.
On nie był potężny. On na pewno nie był potężny. Dobra, strzelamy w legowisko. Wciąż jeszcze nie wybiegli do mnie. To dobrze, to dobrze. To daje mi więcej czasu na działanie tutaj za ich bazą.
Słucham głosu Elu.
Ohoho, jest jakiś jeździec. Rozwalmy go. Rozwalmy go. Biegną. Biegną, dobra. Postarajmy się ich powstrzymać. Armia tutaj się ustawia. Rozwalcie tę pułapkę statyczną, że nas nie stunowała.
Jakieś kłopoty?
No i armia zdająca obrażenia. Dobra. Rozwalcie tę pułapkę statyczną.
Niech się zaczną łowy.
Dobra, kolejna.
Się zaczną łowy.
Ty możesz uciec? Nie uciekł. Ty możesz uciec teraz. Teraz, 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 tu, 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 tu. Ach, stun poszedł. Poszedł stun.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Zostaliśmy zaatakowani?
Ale damy radę. Spoko. Stun zaraz zejdzie.
Celuj w sam środeczek.
Pojedyncze siepacze. One tutaj zdają największe obrażenia. I tego... Tego Nikoro. Tego Nikoro chętnie bym zobaczył.
Jestem gotowa.
Jak ginie. To jest prawdziwy.
Kosztuj mojej włóczni.
Nie, ten jest prawdziwy.
Kapłanko, nieumarli podeszli pod sam kurhan. Musisz jak najszybciej zdobyć róg.
Anudora!
To jest prawdziwe. Ten jest prawdziwy.
Natura wzywa.
Niech się stanie.
Dobra, przebiliśmy się. Teraz tak, znów armia tankująca naprzód, armia depesująca i glewie.
Natura wzywa.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Sześć wyrzutni glewi. Najpierw to, potem to, potem domki, potem domki. Każdy pojedynczy domek rozwalać. Dacie radę.
Przysięgłam dopełnić zadania.
Armio moja armio, rozwalajcie pojedyncze jednostki.
Sam
Dobrze. Pułapka statyczna.
kosztuj mojej
Dobrze. Troll Znachor. Damy radę.
Celuj w sam środeczek.
Damy radę. Jeszcze chciałbym zobaczyć tutaj więcej łowczyń, bo możemy je rekrutować, a zabrakło nam naszej grupy tankującej. Dobra. Rozwalajcie dalej glewie. Wyznaczyłem wam cele. Wyznaczyłem wam cele. Rozwalajcie je. Gorejące strzały przydadzą się do masakrowania tych strażników.
Ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Jeszcze trzynaście drzew zostało. Niewiele.
Elfki są silniejsze niż przypuszczaliśmy.
Tak to jest, jak się nie docenia przeciwnika. Kiedyś się z tym spotkałem podczas grania na multiku, kiedy przeciwnik podszedł do mnie malutką armią, jak grałem moimi nieumarłymi, i myślałem, że to jego cała armia.
Co cię trapi? Kroczę poświeć mą drogę.
Pobiegłem więc za nim, a okazało się, że w rzeczywistości był nocnym elfem i ukrył się za pomocą swojej umiejętności znikania i zaskoczył moją całą armię, otaczając ją całkowicie, właśnie dzięki mojej własnej głupocie.
Czy ktoś zagraża dzikiej
Dobra, rozwalajmy, rozwalajmy. Tutaj też te fortece wypadało i rozwalmy to, co wskrzesza im tego bohatera.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Kurczę, przecież nie chcemy z nim znowu walczyć. Dobra.
Słucham głosu Elu.
Tyrande, weź tu rozwal tego. No, możesz?
Słucham głosu Elu.
Byłoby miło. Dzięki. Dzięki, Tyrande. I jeszcze więcej łowczyń. Więcej łowczyń.
Oświeć mą drogę.
Potrzebujemy mnóstwa łowczyń.
Asher Toraman.
Dobra. Jeszcze jedenaście drzewek. Powinniśmy zdążyć. W teorii. W praktyce może być różnie. Dobra. Rozwalmy fortecę.
Bogini wzywa.
Teraz już tylko się dwie grupy liczą. Grupa oblężnicza, czyli wyrzutnie, oraz grupa, która tutaj, jak widzicie, jest ostatnimi pozostałościami po naszych siłach uderzeniowych. Dobra. Mamy to. I peony.
W imię Cenariusa.
Rozwalmy te peony.
Oświeć mą drogę,
Rozwalmy te cholerne peony. I ten cholerny barą, który nam tutaj te peony schował.
Anudora.
Mhm. Patrzcie, jak one odbudowują tę bazę, nie? Jeden, jeden budynek po drugim, jeden po drugim. I nie poddadzą się.
Bogini Entuliretat.
Będą odbudowywać.
W imię Cenariusa.
Dobra. Rozwalamy, rozwalamy.
Kalimdo. Słucham głosu Elu.
Mamy to. Mamy to. Już się, już się nie odbudują. To już jest pewne. To już jest pewne. To już jest koniec.
Oświeć mą drogę, bogini.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Tylko jeszcze te baroły.
Zajmuję pozycję.
Zobaczę, czy tutaj przypadkiem w tych skrzyniach nie ma czegoś fajnego. Dobra.
Niech się stanie wola bogini.
Są znaki leczące.
Asher Toraman.
Wiecie, że mogą się przydać. Mogą się przydać. Użyję tego kamienia many. On i tak mi się w przyszłości już nie przyda.
Niech się stanie.
Czekam.
I z racji, że mamy tutaj całą armię, to idziemy na północ.
Słucham głosu Elu.
Go. To jest grupa pierwsza. To będzie grupa druga.
Wskaż drogę.
Dobra, grupa druga.
Może być.
Idziemy.
Tylko szybko.
Grupa trzecia.
Oświeć mą drogę,
Idziemy.
Bogini wzywa.
zaatakowali wroga.
Dobra. Pamiętajmy, że tutaj przed kim nie stracić wszystkich, bo jak stracimy wszystkich, to będzie też straszna lipa. Halo, halo, Tyrande, czy ty śpisz?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Obudź się.
Przysięgłam dopełnić
Ja cię kocham, a ty śpisz.
Słucham głosu Elu.
Dobra. Tych pierwotnych strażników przede wszystkim rozwalmy. Osiem drzew.
Asher Toraman.
Powinniśmy zdążyć, ale różnie może być.
Strażnicy, do ataku!
Dorekrutowujmy nowe łowczynie.
Punkt zborny na Tyrandę. Dlaczego łowczynie? Bo one najszybciej tutaj dobiegają. Dobra, pędzimy.
Oświeć mą drogę, bogini.
Siedem drzew. Tutaj w tych skrzyniach pewnie coś jest, ale nie mam czasu ich tego sprawdzić. Nie mam czasu.
Imię Elun.
Biegniemy. Jest grupa pierwsza, grupa druga.
Czuwam.
Go. Dobra. Wy dołączcie jeszcze
Co cię martwi?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
do grupy pierwszej. I go, go.
Naturalnie.
Wiem, że teraz przestałem opowiadać wam o tym Malfurionie i reszcie, ale jak wiecie, no muszę po
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Słucham głosu Elun.
prostu. Muszę się skupić, bo stało siedem drzew, więc no nie chcemy tej misji przegrać. Byłaby lipa, jakbym ją przegrał. Dobra, uciekaj, może dasz radę?
Przysięgłem wypełnić zemstę.
Nie dasz rady. Nie dasz rady. Ale możesz w tego koledze, kolesia tutaj strzelić, lodowego obrońcę.
Oświeć mą drogę, bogini.
Dobra, sześć drzew. Kurczę, robi się niebezpiecznie.
Bogini
Rozwalcie tych pierwotnych strażników przede wszystkim.
Zajmuję pozycję.
Dobra.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Mamy to. Został już tylko jeden strażnik. Jeden strażnik.
Bogini
Oczekiwanie skończone.
Niech się stanie.
Znaki leczenia. Postawmy je tutaj. Mamy znaki leczenia.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Wykorzystajmy je. Przede wszystkim tych pierwotnych strażników, bo oni, no właśnie, oni zdają ogromne obrażenia. Ten zdaje obrażenia chaosu.
Słucham głosu
Kurczę.
Asher
Oświeć mą drogę, bogini.
Dobra, jeszcze, jeszcze z jeden znak leczniczy.
Natychmiast.
Po to je mamy. Po to je mamy.
Tylko szybko.
Dobra.
Bogini łzy.
Tego tutaj rozwalcie. Tego. I tego. Sześć do końca. Daliśmy radę. Wszyscy zmasakrowani. Róg Cenariusa podniesiony.
Imię Elun.
Tak mi się wydaje. Otóż to. Misja wykonana. Zakończona sukcesem. Przepraszam, że nie powiedziałem wam o lore, ale no musiałem się skupić po prostu.
W końcu. Róg Cenariusa. Możemy wreszcie przebudzić Malfuriona.
Oto jestem, zgodnie z obietnicą. Wyczuwam woń rozkładu i zepsucia wiszącą nad naszą krainą. Nie zamierzam tego tolerować. Przybądźcie, prastarzy obrońcy! Zetrzyjcie w pył nieprzyjaciela, tak jak to zrobiliście wieki temu.
Tak też się kończy kolejna misja kampanii Nocnych Elfów. Mam nadzieję, że wam się podobała, nawet mimo tego, że troszeczkę mniej o lore wam powiedziałem niż zazwyczaj, ale no czas nas gonił. Musiałem się pośpieszyć. Ode mnie to tyle. Pa, pa, trzymajcie się. No i cześć.